Jeszcze w tym roku mają się zmienić przepisy dotyczące użytkowników hulajnóg elektrycznych oraz rowerów. Dzieci i młodzież do 16 roku życia będą mieć obowiązek noszenia kasku. O bezpieczeństwie, o tym, jak zwiększyć to bezpieczeństwo, będziemy dzisiaj rozmawiać w programie Reagujemy. Ja się nazywam Natalia Nowak-Podbrożna. Dzień dobry. Przedstawiam Państwu gości. Są z nami Konrad Romik, sekretarz Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Witam serdecznie. Marek Smyk, Zielone Mazowsze. Pani Anna Zielińska, zastępca kierownika Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, Instytut Transportu Samochodowego. Witam serdecznie. Jest z nami także sierżant sztabowy Paweł Chmura, Komenda Stołeczna Policji, a także Łukasz Jabłoński, kierownik SOR-u, Dziecięcego Szpitala Uniwersyteckie Centrum Kliniczne. I od pana doktora zacznę. Dzisiaj dotarła tragiczna informacja ze Śląska. Dwunastolatek nieprzytomny został znaleziony na ulicy, urazy głowy. Obok leżała hulajnoga. Tego dziecka nie udało się uratować. Sprawę oczywiście bada policja, ale zastanawiam się, jak często w Warszawie dochodzi do wypadków właśnie dzieci i młodzieży, użytkowników hulajnóg. Czy to faktycznie jest tak, że niemal codziennie na SOR trafiają dzieci z urazami?
Tak, oczywiście. To jest ogromny problem w tej chwili. Wydaje się, że narastający w skali ostatnich lat, a w tym roku wybitnie. To jest codzienność tak naprawdę. To dotyczy zarówno użytkowników rowerów, hulajnóg, wszystkich takich pojazdów, natomiast hulajnogi rzeczywiście tutaj dominują. No dla przykładu wczoraj w ciągu chociażby tam godziny czy dwóch na SOR-ze pojawiło się naraz 5 takich pacjentów. Na szczęście tym razem z mniejszymi urazami, natomiast też poważnymi, wymagającymi hospitalizacji. No natomiast rzeczywiście takie przypadki, o których tu mowa, też się zdarzają. U nas również w tym roku kilku pacjentów już po wypadkach na hulajnodze trafiło w ciężkim stanie na oddział intensywnej terapii. To trzeba powiedzieć, że takich pacjentów tylko w naszym szpitalu, a to podkreślę, że szpitali dziecięcych, które przyjmują pacjentów po urazach, jest kilka, to w naszym szpitalu aktualnie sięga to nawet 50% pacjentów zgłaszających się z powodów chirurgicznych. Czyli jeżeli załóżmy na dobę takich pacjentów zgłasza się w tej chwili około 100, no to 50 takich pacjentów nawet, czasem mniej, czasem więcej, to są pacjenci, którzy są użytkownikami jakichś pojazdów i to jest no, bardzo duża liczba.
Panie doktorze, a miał pan jakiś przypadek, no właśnie, małego pacjenta, który szczególnie zapadł panu w pamięć ze względu na te urazy, ze względu na to niebezpieczeństwo?
Znaczy tutaj konkretnego nie podam, natomiast tu każdy z tych pacjentów zwraca naszą szczególną uwagę, no, zwłaszcza, że tak powiedziałem, podkreślam, że są to pacjenci, którzy również trafiają na oddział intensywnej terapii. To już jest bardzo ciężki stan, to są pacjenci nieprzytomni, zaintubowani, ze złym rokowaniem, więc trzeba o tym pamiętać, że to jest naprawdę, naprawdę poważne powikłania takich wypadków. Trzeba też pamiętać o innej rzeczy. Takich przypadków nie mamy szczęśliwie jeszcze dużo, ale też się zdarzają, że taki użytkownik hulajnogi może zrobić krzywdę nie tylko sobie, ale również małemu dziecku, na przykład, które pojawi się na drodze takiego pojazdu. I to też jest wielkie niebezpieczeństwo i o tym też trzeba pamiętać. Takich pacjentów też miewamy.
Hulajnóg elektrycznych, rowerów elektrycznych jest na stołecznych drogach coraz więcej. Co mówią policyjne statystyki, jeżeli chodzi o te ostatnie miesiące? Faktycznie widać wzrost wypadków?
Tak, tylko do połowy tego roku, do końca czerwca, odnotowaliśmy ponad 10 tysięcy kolizji, 750 wypadków z udziałem rowerów, hulajnóg czy innych urządzeń transportu osobistego. Jedna osoba w tych zdarzeniach niestety poniosła śmierć. Ponad 1000 zostało rannych. Więc to pokazuje ogromną skalę, jak traktowane są te urządzenia, jak traktowane są hulajnogi. A traktowane są w ten sposób, że przez ich gabaryty umniejszana jest szkodliwość, szkody, które mogą wyrządzić przez niewłaściwe ich użytkowanie. I pragnę zaznaczyć też, że policja od wielu, wielu lat naprawdę i co roku przeprowadza setki, jak nie tysiące spotkań profilaktycznych z najmłodszymi. Odwiedzamy przedszkola, odwiedzamy szkoły podstawowe, edukujemy najmłodszych, jak przygotować się do jazdy na rowerze, jak przygotować się do jazdy na hulajnodze. Pragnę zwrócić też uwagę na to, że nie skupiamy się na tym, na pokazywaniu kar, jakie spotkają nas za niestosowanie się, za nieprawidłowe ich użytkowanie, tylko zwracamy uwagę na własne zdrowie, na bezpieczeństwo, na własne życie przede wszystkim. I tak jak uczymy dzieci, jako my dorośli już, od małego wdrażamy ich w ten system, który panuje na ulicach, przechodzimy tylko na zielonym świetle, tylko na pasach, stoimy na czerwonym, to myślę, że tak samo powinniśmy im zwracać uwagę na to, że przed tym, jak wsiądą na rower, powinny założyć kask, bo to jest ich bezpieczeństwo, ich życie.
No, ta edukacja jest niezwykle ważna. Idę tutaj do pana sekretarza Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. No właśnie, z jednej strony tak, edukacja jak najbardziej, ale właśnie chyba ze względu na liczbę tych wypadków, różnych przypadków, urazów dzieci i młodzieży, Ministerstwo Infrastruktury podjęło decyzję o tym, że Dzieci i młodzież do 16 roku życia powinny jeździć w kasku i będzie to obowiązek.
Tak, <clears throat> szanowni państwo, szanowny panie redaktor, Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego to jest taki organ doradczy Rady Ministrów, który przewodniczącym jest przewodniczący Krajowej Rady BRD, czyli minister do spraw transportu, pan Dariusz Klimczak. A na posiedzeniu, to nie było pierwsze posiedzenie oczywiście Krajowej Rady w dniu 14 lipca, ponieważ Rada obradowała ten temat z wieloma członkami już od pewnego czasu. Ostatecznie 14 lipca bieżącego roku kolegialnie Rada podjęła decyzję, aby zawrzeć w uchwale rekomendacyjnej dla ministra infrastruktury i dla rządu propozycję obligatoryjnego zastosowania potrzeby jazdy w kasku dla dzieci i młodzieży do 16 roku życia, zarówno na rowerach, jak i na hulajnogach elektrycznych oraz urządzeniach transportu osobistego.
Zastanawiam się jeszcze, jak ten przepis będzie egzekwowany, prawda? Bo o tyle, o ile małe dzieci faktycznie w towarzystwie rodziców jeżdżą, jeżeli taki 15-latek, dajmy na to, czy 16-latek będzie jeździł bez kasku, no właśnie, czy on dostanie mandat?
Oczywiście, że nie, natomiast jest to odpowiedzialność nas, opiekunów, nas, rodziców w zakresie chociażby kodeksu wykroczeń i kwestii chociażby odpowiedzialności prawnej za małoletnich. Więc pamiętajmy o tym, że tak naprawdę wszystko w naszych rękach, nas jako rodziców, jako dorosłych, no jako ludzi, którzy już wiedzą, co jest dobre i co złe. I tak jak wcześniej powiedział pan przedstawiciel policji, bardzo wielka praca również przed nami, nie tylko z przepisem dotyczącym właśnie zastosowania tego rozwiązania, ale również kwestii właśnie działań ogólnopolskich, edukacyjnych i oczywiście współpracy z regionami, z województwami w tym zakresie.
Co państwo myślą właśnie o tych przepisach? Czy to jest krok w dobrą stronę?
No na pewno tak, hulajnoga elektryczna jest pojazdem szczególnie niebezpiecznym, bo jedzie się na niej stosunkowo szybko. Jest pojazd ciężki, trudny do kierowania i dla dzieci często trudny do opanowania. W wielu krajach europejskich wprowadzono obowiązek stosowania kasków ogólnie dla wszystkich użytkowników hulajnóg elektrycznych. Jest już takich krajów w Europie 6, które wymagają, żeby i dorośli na hulajnodze ustosowali kask. Kask niewątpliwie zwiększa bezpieczeństwo i zmniejsza ciężkość urazów głowy, a urazy głowy stanowią 1/3 obrażeń osób korzystających z hulajnóg elektrycznych. Także na pewno jest to dobry ruch w dobrym kierunku, natomiast to, co jest bardzo istotne, to to, co pani się pytała, jak to wyegzekwować, jak rozpropagować wiedzę o tym przepisie, jak rozpropagować uzasadnienie, dlaczego to jest takie ważne i również promować nie tylko stosowanie kasków, ale ogólnie Prawidłowe zachowanie przez użytkowników hulajnóg elektrycznych, przy czym najważniejsze jest, żeby stosować się do ograniczeń prędkości, czyli nawet na prywatnych hulajnogach nie jeździć więcej niż 20 km na godzinę.
Pani mówi o tym prawidłowym użytkowaniu. Tu tuż za państwem przed chwilą przyjechały dwie osoby na jednej hulajnodze. No przecież wszyscy wiedzą, że tak nie należy robić, o tym się mówi sporo.
Tak, ja w ogóle chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, że tutaj większość z nas, to znaczy zarówno pani z ITS-u, z Instytutu Transportu Samochodowego, pan sierżant sztabowy, jak i pan doktor, jednoznacznie rozróżniają hulajnogę elektryczną i rower. To są dwa bardzo różne pojazdy. Hulajnoga elektryczna ma gdzieś tej wielkości kółka. Stoimy nad przednim kołem, dodatkowo bardzo duży moment obrotowy i bardzo duże przyspieszenie. Dla osób niedoświadczonych osiągnięcie prędkości 20 km na godzinę w ciągu 2 sekund może być naprawdę bardzo wypadkogenne. Rower jest zupełnie innym pojazdem, co zresztą odzwierciedlają, tak jak tutaj pan doktor mówił, te ofiary. Mówił, że zdecydowana większość to są hulajnogiści. Pan sierżant sztabowy mówił, że tak samo odkąd się pojawiły hulajnogi, to jest tych zdarzeń dużo więcej. Pani z Instytutu Transportu Samochodowego również mówiła, że największe niebezpieczeństwo wynika z zastosowania hulajnóg i też mówią to statystyki. O ile, i to są dane z SEWiK-u, Systemu Ewidencji Wypadków i Kierowców, zresztą statystyk policyjnych, o ile liczba wypadków młodzieży do 16 roku życia, czyli do tej granicy, od której będzie można jeździć bez kasku, liczba wypadków, zwłaszcza śmiertelnych i ciężko rannych, rowerowych, sukcesywnie spada i to od wielu, wielu lat, o tyle liczba wypadków hulajnogowych rośnie dwukrotnie w ciągu roku, jakby z roku na rok. Ja bym tutaj...
No to też chyba dlatego społeczeństwo rowerowe też chce, czytałam takie komentarze, rozróżnienia tutaj właśnie, jeżeli chodzi o obowiązek.
Tak, ponieważ są to całkowicie różne pojazdy, fizyka jest inna i tutaj troszeczkę nie rozumiemy, dlaczego strona rządowa, dlaczego ministerstwo ładuje wszystko do jednego worka. Pojazdy silnikowe na małych kółkach, gdzie środek ciężkości jest zupełnie indziej, kąt natarcia na przeszkody jest zupełnie inny. Jest dużo łatwiej się wywalić na tym. Zresztą to potwierdzają statystyki wypadków. Ja tutaj nie wymyślam, nie tworzę niczego, po prostu wywalam otwarte bramy. Wystarczy sięgnąć do danych. A jednocześnie chcę z tymi samymi pojazdami zmieszać użytkowników rowerów, co jak pokazują badania nie tylko z drugiej półkuli, ale nawet z Norwegii, powoduje po prostu zmniejszenie użytkowników rowerów, zmniejszenie liczby użytkowników rowerów, co w dłuższej mierze przeradza się, przelicza się tak jakby na większą częstotliwość występowania chorób cywilizacyjnych, na niechęć do roweru, na ogólne mniejsze poruszanie się społeczeństwa. Polskie dzieci są pierwsze lub drugie na świecie, jeśli chodzi o otyłość. Hulajnoga nie powoduje, że chudniemy, wprost przeciwnie. Rower powoduje, że jesteśmy zdrowsi, że jesteśmy w lepszej formie. Jak pokazują też inne badania, ryzyko Jakby poważnego wypadku na rowerze jest między 20 a 60 razy mniejsze niż ryzyko zachorowania na chorobę wynikającą z braku ruchu. Ja bym tutaj bardzo apelował do rządu, też do pana Konrada, do Krajowej Rady, żeby wnikliwiej zapoznała się ze statystykami, żeby bardziej pochyliła się, bardziej fachowo, opierając się nawet o dane, które tutaj przed chwilką usłyszeliśmy, i nie zrównywała hulajnóg z rowerami, bo równie dobrze może zrównać hulajnogi z motocyklami. To i to ma dwa koła, ma silnik, no więc niech ma kask. Rower jest to co innego, zupełnie inny pojazd.
Dajmy się odnieść w takim razie. Co pan na to?
Szanowny panie prezesie, szanowni państwo, wiecie państwo, mechanika fizycznego elementu wypadania przez kierownicę na rowerze i hulajnodze elektrycznej jest podobna. Efekt niestety, proszę państwa, jest dramatyczny. Ja przypomnę, że w zeszłym roku, za rok 2024 w raporcie Stan Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jasno wskazaliśmy w porównaniu do roku 2023 nie tylko ogromny wzrost liczby ofiar śmiertelnych i ofiar ciężko rannych wśród rowerzystów, przypomnę, spowodowanych chociażby przez rowerzystów, było to prawie 86 ofiar śmiertelnych w skali całego roku, spowodowanych przez rowerzystów, ale również, proszę państwa, wzrost procentowy, jeżeli chodzi o kwestię użytkowników hulajnóg elektrycznych, to było ponad 33% liczby ofiar śmiertelnych i ponad 95% ofiar rannych, w tym ciężko rannych. To o jakim spadku liczby ofiar z udziałem rowerzystów my mówimy, jeżeli zeszły rok, proszę państwa, 2024, właśnie bardzo charakteryzował się wzrostem liczby ofiar śmiertelnych i ciężko rannych wśród pojazdów jednośladowych. Mówimy tutaj o hulajnogach elektrycznych, o rowerach, o chociażby motorowerach, więc tutaj jest ogromny problem i naszym głównym zadaniem jako Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, co jest wskazane w celach naszego programu narodowego, jest nie ograniczenie liczby ofiar wypadków drogowych, tylko ograniczenie liczby ofiar śmiertelnych i, uwaga, ciężkości tych zdarzeń, czyli ofiar ciężko rannych. I na tym stawiamy właśnie,
To może obowiązkowe kaski dla wszystkich.
pani redaktor, pierwszy krok, który chcielibyśmy zrealizować. Ja przypomnę, nie chodzi o nas dorosłych, chodzi o naszych najmłodszych, o nasze dzieci, o nasze pociechy i naszą osobistą również jako rodziców, wychowawców odpowiedzialność.
Pani kierownik, kaski dla wszystkich czy nie?
Nie usłyszałam.
Czy kaski dla wszystkich, czy nie, jak się pani wydaje?
Myślę, że jeżeli chodzi o hulajnogi elektryczne, to jak najbardziej powinny, przykłady innych krajów wskazują na to, że to jest dobre rozwiązanie. Natomiast rowerzyści również powinni stosować kaski. Natomiast, tak jak pan powiedział, być może obowiązkowe kaski dla wszystkich są trudne do wyegzekwowania, chociaż z badań międzynarodowych wynika, że Polacy akceptują takie rozwiązania, obowiązkowe kaski dla rowerzystów w 50%, a obowiązkowe kaski dla dzieci do lat 12 w 80% jako społeczeństwo akceptujemy, więc nie jest to przesądzone, że ten obowiązek spotka się z jakąś protestem. Natomiast to, co warto zauważyć, że na świecie tendencja jest, żeby jednak wiek dzieci, które mogą jeździć na hulajnogach elektrycznych, podnieść. I na przykład w wielu krajach To jest wiek 16 lat, albo wręcz dopiero pełnoletni dzieci mogą jeździć na hulajnogach elektrycznych, bo hulajnoga jest zagrożeniem no nie tylko w zakresie głowy, więc to, że zabezpieczymy głowę kaskiem, to jest jeszcze trochę za mało.
To jeszcze pana doktora zapytam, czy kaski, no właśnie, dla wszystkich są w stanie uratować życie? Jak pan na to patrzy?
No zdecydowanie. Tutaj też bym chciał dodać, bo oczywiście mówimy tu o osobach poniżej 16 roku życia. Natomiast no, tak jak użytkownikami hulajnóg może nie, ale rowerów są też osoby starsze, tak? I o tej grupie też trzeba pamiętać. Ja mam nadzieję, że to taki jest pierwszy krok, tak tutaj padło, to wprowadzenie przepisu dla osób poniżej 16 roku życia. No ale trzeba podkreślać, że na pewno zmniejszenie skali urazu, a też często ochrona przed śmiercią czy poważnymi powikłaniami takiego urazu, to jest właśnie kask. I wydaje mi się, że tutaj zarówno te akcje społeczne, których tu było, ale też takie przepisy do tego będą prowadzić, żeby również w każdej kategorii wiekowej chronić przed urazami, bo trzeba pamiętać, że osoby starsze też takim ulegają i to też są często poważne urazy. Więc jak najbardziej tak dla wszystkich.
I tutaj musimy postawić kropkę, ale myślę, że to jest temat, do którego z pewnością będziemy jeszcze wracać. Ja tylko przypomnę, reagujemy @tvp.pl, to jest nasz adres mailowy, pod którym czekamy na sygnały od Państwa. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.